Cześć, witam, dzień dobry. Słuchajcie, tym razem prawdziwa petarda. Poprzedni Thunderace sprzedał nam się bardzo szybko, był piękny, miał 50 tysięcy przebiegu i wyglądał jak z fabryki. A tutaj mamy Thunderace'a, który, słuchajcie, ma 15 500 przebiegu. Przebieg oczywiście udokumentowany, dwóch właścicieli w Niemczech, zdjęcia z zakupu motocykla, filmik z zakupu motocykla tego tutaj egzemplarza w Niemczech. Wszystko to posiadamy. Za 20 zdjęć z zakupu, filmik, jak nam pan przedstawiał, jak odpalał ten motocykl. Wszystko posiadamy. Motocykl w fabrycznym stanie. Od A do Z. Dosłownie. Żadnych zmian wizualnych. Nie wiem, no może dołożona naklejeczka tutaj. Ta naklejeczka, te logo Yamahy i nie wiem, czy tylnia lampa powinna być dymiona, czy nie. Chociaż jest homologacją, jak to motocykl niemiecki, ale to już nie jestem w stanie tego jakby powiedzieć. I słuchajcie, 15 tysięcy udokumentowanego przebiegu, komplet kluczyków, klucze serwisowe pod siedzenie, motocykl pod każdym kątem wygląda perfekcyjnie. Teraz tak, w 23 roku miał 14 tysięcy prawie 500 km, ma zrobione badanie techniczne w Niemczech na 2 lata, czyli tak naprawdę przez 2 lata ten motocykl przejechał zaledwie 1000 km, jeżeli chodzi o poprzedniego badania technicznego. Piękny, naprawdę, słuchajcie, piękny egzemplarz. Ktoś szuka pięknego takiego klasyka, który wygląda fenomenalnie, no i do tego ma fenomenalny przebieg, to myślę, że to jest strzał w dziesiątkę. Co tutaj więcej? Nie będę Wam pokazywał żadnych rysek, żadnych zadrapań, no bo ten motocykl tego nie ma. Jedynie co takie zmiany to śrubki. O, to mi się przypomniało, że te śrubki nie są takie jak oryginały, są przez kogoś zmienione. Jedziemy tutaj od samego początku. Tarcza hamulcowa na 15 tysięcy kilometrów. Mogę powiedzieć, że nie ma tutaj najmniejszego drobnego ranciku. Zobaczcie, jak wygląda zacisk. Te śruby, to wszystko jest takie zielone. A mogę zajrzeć do klocków, powiedzieć, jakie są przy okazji. Klocki takie bym określił, że są na 99%. Są dosłownie jak nowe. Opona bieżnikowo, no po prostu jest jak nowa. No motor nie był jeżdżony. Zawieszanie suche, czyste. Tam gdzie się nie zajrzy, tam jest wszędzie sucho, wszędzie czysto. Tu silniczek filtr KN-a. Zobaczcie, jak chłodnica wygląda. Po prostu jest wzorcowa. Żadna nawet śrubka, gdzie tutaj taką jak spojrzymy, to taką widzicie kropeczkę, taką rdzawki. Można było ją odkręcić, podmalować. Nic nie było tutaj podmalowywane, żadnych upiększeń. Zobaczcie, jak wygląda wentylator w motocyklu z 98 roku. Nie wiem, czy ja tam...
Wygląda tak, jakby był wczoraj zamontowany, nie? Bo ja mam takie wrażenie. Zobaczcie, jak wyglądają śruby kolektorów, kolektory. To wszystko wygląda, jakby było wczoraj zamontowane do tego motocykla. Oczywiście każda naklejka, wszystko na tym motocyklu. A, ta jest dołożona naklejka, ten Monster Energy. Wszystko na tym motocyklu jest dosłownie wzorcowe. Piękny, naprawdę piękny egzemplarz. Ten poprzedni był wspaniały, ale ten to jest po prostu... <laughs> Tutaj robi robotę jeszcze ten przebieg. Tutaj macie VIN motocykla, jakby ktoś chciał sobie go sprawdzić. Ciekawe, co znaczy ta YM, nie wiem. Przed VIN-em. Widzę, że fabryczny jakiś dołożony, albo jakiś serwis oznacza. Zobaczcie, jak wygląda przełącznik. Kluczyki, komplet. Każda śrubka, widzicie te śrubki tutaj zielone takie. Przewody. I 15 500 przebiegu. Motocykl naprawdę perła. Tu jest jeszcze dodatkowo taka folia naklejona, widzicie? Tak biegnie ta folia tutaj, tutaj, dotąd. Tu obiega i znowu tu biegnie folia, żeby po prostu bezbarwna, żeby nie porysować zamkiem od kurtki zbiornika. No i fajna rzecz. Pompa z tyłu jak nowa. Wydeszek oczywiście fabryczny. Pod siedzeniem klucze serwisowe. Oczywiście kompletna dokumentacja na zakup. No opona, no jak nowa. Faktura od naszej firmy na zakup. Tarcza z tyłu, nie ma żadnego tutaj rantu. Klocki z tyłu też bym powiedział, że są takie na 99%. Bo widzę, są jak nowe. Nawet kolor tych klocków widzicie? Bialusieńki taki. Oczywiście nadkole tutaj nic nie jest obcięte, pokombinowane. Kierunkowskazy wszystkie fabryczne. Napęd jest zupełnie nowy. O kurde, nie ma rady. Nie ruszymy go. Może ma takie plamki przebarwienia już, no bo nie był zakładany tydzień temu ani miesiąc temu, ale jest zupełnie nowym napędem. Zobaczcie, jak tam tarcza mówię, jak sprężyna wygląda. Też jest wszystko na tym motocyklu jest jak nowe. Oczywiście naklejki oryginalne, ten taki sitodruk typowy. O, teraz to widać lepiej. Piękny egzemplarz. Tu tak samo. Nie wiem, czy ten wentylator będzie widać. Zobaczcie, jak wygląda wentylator w motocyklu. Motocyklu, który ma 27 czy prawie 8 lat, słuchajcie. Jest przepiękny. Ta naklejka jest nieoryginalna. Oczywiście motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który przewiezie dla nas, dla Was każdy jeden motocykl. Koszt takiego transportu to jest około 700 zł, nie więcej. I motocykl pakujemy, oczywiście wpłacacie nam zaliczkę, my motocykl pakujemy, zabezpieczamy i jedzie do Was. Przyjeżdża do Was motocykl pod dom, oglądacie motocykl, oglądacie dokumenty do motocykla.
Znamionowa, dosłownie tu nie ma żadnego, żadnego zużycia, nic kompletnie. Oglądacie komplet dokumentów, oglądacie motocykl i podejmujecie decyzję o zakupie, rozliczacie się tak naprawdę z tym kurierem, który Wam ten motocykl przywiezie pod wskazany adres, więc tak niczym nie ryzykujecie. Macie motocykl na miejscu, tak pod domem, macie dokumenty pod domem i wtedy tak naprawdę rozliczacie się gotówkowo. Oczywiście system ratalny na motocykl również istnieje. Zobaczcie, jak wyglądają te złote elementy motocyklu, który ma 27 lat. Niebywałe. Tu jest jeszcze pasek dla pasażera, który trzyma się można. Co więcej, istnieje u nas system ratalny. Nasz kolega Roman, koleżanka Kamila załatwią ten system ratalny dla Was bez wychodzenia z domu. Także tak naprawdę jeden telefon, 5 minut rozmowy i system ratalny jest do załatwienia. Do motocykla oczywiście dostajecie komplet dokumentów. Pod siedzeniem chyba są jeszcze jakieś instrukcje obsługi, o ile pamiętam. A może nie, może się mylę, źle, pomyliłem się. Nie, komplet dokumentów, TIF na przebieg, homologacja na jakąś zmianę w tym motocyklu, to również jest w dokumentach dołączona. Zdjęcia z zakupu z Niemiec, nie ma problemu, na WhatsApp odezwijcie się, podeślemy. Zobaczcie, te śrubki tutaj, te zielone, co trzymają ten stelaż, wyglądają. Podeślemy zdjęcia z zakupu. No i tutaj ten filmik chyba powinien każdego przekonać, że ten motocykl to jest po prostu piękny egzemplarz, no piękny egzemplarz. Widziałem na internecie, jest wystawiony taki za 18 tysięcy z przebiegiem 9 tysięcy kilometrów. No cena bardzo duża, no ale pewnie kiedyś się trafi klient na taki motocykl. Nasz poprzedni po prostu stał 5 dni. Tak, i przyjechał pan z południa Polski. Pozdrawiam pana, któremu się samochód zepsuł dwukrotnie podczas jazdy do nas, ale dotarł, także pozdrawiam go <laughs> serdecznie, bo wyprawę miał nietuzinkową, bo miał prawie 700 km do nas i dwie awarie po drodze auta, no ale przyjechał, kupił, no i na pewno jest mega zadowolony, bo egzemplarz tamten był również piękny, on był w takim, ten jest czerwony z białym, tamten był bordowy ze srebrnym w kolorystyce, też piękna kolorystyka. Co więcej jeszcze mogę powiedzieć, koszt rejestracji takiego motocykla to 120 zł i badanie techniczne, które w tej chwili kosztuje 60 zł. No co więcej, podsumowując ten motocykl, kompletna dokumentacja, znikomy 15-tysięczny przebieg. Oczywiście dla tych, którzy napiszą pierwszy raz w komentarzach, że to jest niemożliwe, to dostaną oczywiście blokadę do koniec życia, bo no jeżeli już piszecie, że to niemożliwe, to jakiś fakt, jakiś dowód podeślijcie, chociaż numer telefonu do siebie, żebyśmy mogli się skontaktować, bo takie tam pisanie typu, że to niemożliwe, no to niemożliwe to może był kiedyś lot w kosmos, ale stał się realistyczny i jest prawdziwy.
Tak jak ten motocykl, który Wam tutaj prezentuję. Druga sprawa, dla kogoś, kto przyjedzie zobaczyć taki motocykl, no to chyba nie ma wątpliwości. Jeżeli guma podnóżka wygląda jak nowa, ta guma wygląda jak nowa, czy ta guma wygląda jak nowa, plus kompletna dokumentacja, plus tify niemieckie, które są dokumentem niepodważalnym, zdjęcia z Niemiec zakupu, no i sam stan tego motocykla nie pozostawia tutaj jakby nic, żadnych wątpliwości. Lampa oczywiście, zobaczcie, jak nowa, żadnych odprysków. To też jest efekt tego, że ten motor nie jeździł po drogach, no bo zawsze jakiś kamyczek, zawsze jakiś tam coś by odprysnęło, coś by zostawiło ślad na takim motocyklu, gdyby on naprawdę był eksploatowany. A tutaj mega fajna inwestycja. Może to nie jest jakaś inwestycja, która zarobi nam miliony, ale na pewno motocykl nigdy już nie będzie tańszy, a taki egzemplarz kupić to naprawdę się nie zdarza. Dobra, ja jeszcze Wam go odpalę, bo o tym bym zapomniał. Jeszcze sprawdzimy kontrolę. Kierunek działa, drugi działa, a, no, trąbik działa. Dobra. Światełka zapalimy, zobaczymy, czy długi się zapala. Pali się, dobra. A, czekajcie, ssanie damy. To teraz tylko mogłem zalać, ale nie. Dobra. Dobra, daliśmy mu ssanie, niech on chociaż minutkę na ssaniu nam pochodzi. Chodzi wzorcowo, no wygląda pięknie, bo mamy tarcze hamulcowe, które są fabryczne i są dosłownie jak nowe. Klocki wszystkie trzy nowe. Opony piękne. No i motocykl chodzi pięknie, wygląda pięknie. No teraz jeszcze chwilę paruje, dlatego chciałem na tym ssaniu, żeby chociaż na minutkę pochodził. No egzemplarz przepiękny, naprawdę przepiękny. Do pełni szczęścia tak naprawdę nic mu nie brakuje. Po prostu tylko kupić, zarejestrować i cieszyć się, że taki egzemplarz no można było nabyć jeszcze, że takie motocykle jeszcze się spotyka. Zobaczcie, jak to pracuje. Jak nowy motocykl, dosłownie jak nowy motocykl, nie? Także dzwońcie, pytajcie, mieścimy się w miejscowości Iława. Motocykl dzisiaj się pojawi na Otomoto, jak i na OLX-ie. Na Otomoto, na platformie Otomoto będzie 35 bardzo szczegółowych zdjęć tego motocykla.
Na OLX-ie tych zdjęć będzie tylko i wyłącznie 5, bo tyle możemy zamieścić. Pod filmikiem, który tutaj tworzę dla Was, oczywiście będzie link do ogłoszenia. Klikniecie w ten link, otworzy Wam się ogłoszenie, oczywiście jeżeli będzie aktualny jeszcze ten motocykl. Ja serdecznie zapraszam, bo to jest naprawdę egzemplarz, którego... O, tu jest jakieś takie zapraweczka zrobiona. O, jest wada, którą spotkaliśmy. A tak, no nic nie spotkacie na tym motocyklu, bo motor jest naprawdę w przepięknym stanie. Każda zaślepka tutaj czy tutaj, to wszystko jest na miejscu. Tutaj nie ma nic, co by było zapodziane, zagubione, gdzieś tam przepadło przez te lata, jakie ten motocykl był, no może nieużytkowany, w posiadaniu dwóch właścicieli. Tutaj nie ma takich rzeczy. Tu wszystko znajduje się na swoim miejscu. Dobra, dwa razy go, zobaczcie, jak chodzi wskazóweczka. Zaznaczam, że motor na ssaniu chodził 30 sekund, gdzie powinien chodzić, nie wiem, ze 3, 4, 5 minut. Pewnie jak... Znaczy ja uważam, że będzie miał taką temperaturę tutaj, jak pokażę 80 stopni, to można powiedzieć, że motor jest gotowy do pracy. Wcześniej on się rozgrzewa po prostu. Chodzi pięknie. Pali dosłownie na dotyk, nie? Dobra. Także serdecznie zapraszam. Telefon do nas to 500 134 533, a prezentowany motocykl to Thunderace. Thunderace z Niemiec. Motocykl w stanie kolekcjonerskim, dosłownie z przebiegiem znikomym 15 tysięcy udokumentowanym z Niemiec, dwóch właścicieli, nie wymagający złotówki inwestycji. Jest to wersja taka po prostu wychuchana, wylalkana. Także serdecznie zapraszam do miejscowości Iława. 500 134 533 Thunderace 1000, 15 tysięcy kilometrów przebiegu. Dzięki, cześć.